Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Początek transmisji wkrótce. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wraca polska Ekstraklasa. Może nie najlepsza, ale nasza. Przed nami pierwsza kolejka sezonu. Piast Gliwice zagra z Atletico.
Bez wątpienia ten zespół jest w gronie faworytów do tytułu. Mam nadzieję, że ten mecz tylko utwierdzi nas w tym przekonaniu. Ale jeśli dobrze przepracowali okres przygotowawczy, to ten skład powinien zawojować ligę.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
A teraz, drodzy Państwo, pora na skład ekipy Atletico. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Rusza więc pierwsza połowa. Lehmann. Okazja do strzału. Nic z tego nie będzie. Świetnie obrońca.
Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Niesamowita szybkość, ma to depnięcie. Jeśli obrona choć raz pomyli się z pułapką offside'ową lub zostawi za dużo miejsca, to będzie pozamiatane. Każda prostopadła piłka na dobieg będzie ogromnie niebezpieczna, więc defensywa musi się pilnować, a najlepiej cofnąć się pod bramkę, żeby utrudnić dojście do takich podań.
Jest coraz bliżej pola karnego. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Znakomita interwencja! Znakomita! Przerwał atak rywali. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ależ teraz będzie okazja! I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Prowadzą zatem jeden do zera. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. To już solidna przewaga.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
No to mamy dwa do zera.
No i po ataku, dobra interwencja.
Goście nie dają gospodarzom nacieszyć się piłką. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
No, tutaj mogą wręcz za chwilę podwyższyć wynik. I przejęta piłka. Jest za linią obrony, uwaga! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. I ładnie mija teraz rywala. No i nic z tego nie będzie. Damian Kądzior. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Znakomita forma, świetnie dziś strzela. Niepotrzebne nam są zresztą statystyki strzałów, bo przecież mamy świeżo w pamięci te jego próby zakończone bramkami i pozostałe, kiedy niewiele brakowało.
I ruszyła pierwsza połowa. Jest coraz bliżej pola karnego. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił...
Może teraz dobrze dograć do partnerów. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Lehmann. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem. A teraz będzie dobra okazja. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa. Mamy powtórkę sytuacji, która doprowadziła do bramki. Szkolny błąd, strata piłki i nieszczęście gotowe. Tak kończy się brak koncentracji w grze obronnej. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
I mamy obecnie trzy do zera. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Przymierzał się Manchester City do tego transferu, przymierzał i w końcu dopięli swego.
Ciekawe, jak odnajdzie się w nowej ekipie. Na pewno wszyscy tu na niego liczą. Pytanie, czy szybko zaadaptuje się do taktyki.
Jest bramka! Ale jednak ten gol nie może zostać zaliczony. Wszyscy widzimy teraz chorągiewkę w górze.
Ach, tak blisko było, Tomku, tak blisko. Niestety, przepisy są nieubłagane.
I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Aj! Miała być z tego bramkowa sytuacja, a wyszła, jak państwo widzicie, strata piłki. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Piast traci piłkę. Uwolnił się spod krycia, okazja! Aj, blisko, słupek! Ale uwaga, piłka w grze! Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Mamy już zatem cztery do zera. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Ależ teraz będzie okazja! Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Powiększają przewagę. pięć do zera. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Zdecydowane wejście bez faulu. Uwaga! Może strzelać! Uwaga! Wciąż niebezpiecznie! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Aguirre. Wawrzyniak. Wycofanie piłki do bramkarza. Ma wsparcie, by to rozegrać. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Świetna interwencja. Znowu są przy piłce. I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
Jednym słowem to jest dobre wejście tej drużyny w rozgrywki. Pierwsze spotkanie i zwycięstwo na dzień dobry. Takie wyniki budują pewność siebie.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol, proszę Państwa! Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie. To chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem. A teraz będzie dobra okazja. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni Państwo. Uwolnił się spod krycia, okazja. Aj blisko, słupek. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A... Uwaga, wciąż niebezpiecznie. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!